I ostatni, ale na pewno nie najmniej ważny powód, dlaczego możesz czuć się źle i mieć życie, którego nie lubisz, czyli brak pieniędzy. Tutaj sprawa jest stosunkowo prosta, bo bardzo logiczna i przyziemna. Jeśli brakuje Ci pieniędzy, to albo za mało zarabiasz, albo niekorzystnie nimi zarządzasz. Może nie kontrolujesz swoimi, swoich wydatków, może kupujesz impulsywnie, może wydajesz za dużo na używki albo niepotrzebne rzeczy. Najlepiej najpierw znajdź materiały wideo albo książki, e-booki, których, których jest mnóstwo, dotyczących zarządzania pieniędzmi. Znajdziesz tam porady, jak to robić i po prostu zacznij wprowadzać to w życie. Powiem tylko w skrócie, że pierwszym, co powinieneś lub powinnaś zrobić, to wypisywać swoje wszystkie wydatki w miesiącu albo roku. Policz dokładnie, gdzie idą Twoje wszystkie pieniądze. Potraktuj je jak Twoje dzieci. Jeśli masz dzieci, to chcesz wiedzieć, co robią, z kim się spotykają i dokąd chodzą. To samo z pieniędzmi. Dowiedz się, co się z nimi dzieje. Jeśli znajdziesz niepotrzebne wydatki, no to je ukróć.